Ta grupa krwi jest pierwotną grupą krwi naszych przodków, którzy byli bardzo sprytnymi, agresywnymi drapieżnikami. Osoby z tym typem krwi odgrywają ważną rolę w każdym społeczeństwie, nawet w dzisiejszych czasach. Kierownictwo, proaktywność, energia i umiejętność skupienia to jedne z najlepszych cech osób z grupą krwi zero. Mogą być one wydajne i produktywne, jednak, gdy są pod wpływem stresu, często są nadpobudliwe i impulsywne. Zła dieta, brak ruchu, niezdrowe nawyki. Ta grupa krwi jest pierwotną grupą krwi naszych przodków, którzy byli bardzo sprytnymi, agresywnymi drapieżnikami. Osoby z tym typem krwi odgrywają ważną rolę w każdym społeczeństwie, nawet w dzisiejszych czasach. Kierownictwo, proaktywność, energia i umiejętność skupienia to jedne z najlepszych cech osób z grupą krwi zero. Mogą być one wydajne i produktywne, jednak, gdy są pod wpływem stresu, często są nadpobudliwe i impulsywne. Zła dieta, brak ruchu, niezdrowe nawyki lub podwyższony poziom stresu mogą u tych osób mieć niekorzystne efekty metaboliczne, w tym insulinooporności, niska aktywność tarczycy i otyłość. Co sprawia, że jesteś wyjątkowy? Ze względu na ten rodzaj krwi jesteś predysponowany do pewnych chorób, takich jak wrzody i zaburzenia tarczycy. Osoby z grupą krwi zero często mają niski poziom hormonu tarczycy i zbyt niski poziom jodu, pierwiastka chemicznego, którego celem jest regulowanie hormonów tarczycy. To powoduje wiele skutków ubocznych, takich jak otyłość, zatrzymanie płynów i zmęczenie. Mają one również większą zawartość kwasu w żołądku w porównaniu z innymi grupami krwi, co często prowadzi do podrażnień żołądka i wrzodów. W Japonii ten typ krwi od dawna związany jest z typem osobowości. W tym kraju możesz zostać poproszony o grupę krwi podczas rozmowy o pracę. Osoby z grupą krwi zero są najczęściej opisywane jako odpowiedzialni, zaangażowani, zorganizowani, skupieni, sumienni. Uważa się, że osoby te lepiej się organizują i są bardzo dobrymi logikami, wywodzi się to z faktu, że ich przodkowie byli myśliwymi, którzy musieli obserwować i dokładnie oceniać środowisko, aby móc przetrwać. Powinni unikać kofeiny i alkoholu. Kofeina może być szczególnie szkodliwa ze względu na podniesienie poziomu adrenaliny i noradrenaliny, które i tak są już wysokie u osób z tą grupą krwi.
Ludzie z tą grupą krwi muszą być aktywni fizycznie, aby zachować zdrowie i stabilność emocjonalną. Regularna aktywność fizyczna jest wymagana trzy do czterech razy w tygodniu, aby uzyskać najlepsze rezultaty. Ćwiczenia aerobowe muszą być wykonane przez trzydzieści do czterdziestu pięciu minut, co najmniej cztery razy w tygodniu. Takie osoby powinny jeść bardzo powoli i być jednocześnie zrelaksowane. Muszą unikać podejmowania ważnych decyzji lub wydawania pieniędzy, kiedy są pod wpływem stresu.